Ta magiczna woda zamienia każdą dziewczynę w piękność, ale jeśli zostanie użyta niewłaściwie, stanie się coś strasznego. Odsuń jedzenie od ekranu i obejrzyjmy streszczenie Kropla Piękna. Historia zaczyna się od reklamy cudownego produktu o nazwie Kropla Piękna, który może zmienić nawet najbrzydszą dziewczynę w piękność. Wystarczy zanurzyć twarz w tym płynie na dwadzieścia minut, a stanie się ona idealnie piękna. Poznajemy główną bohaterkę, która ma na imię E-Chi, dość zwyczajną dziewczynę z nadwagą. W dzieciństwie ćwiczyła balet, a nawet zdobyła wiele nagród, ale jej kariera się nie udała, a teraz pracuje jako wizażystka. W pracy jej koledzy rozmawiają o innowacyjnym produkcie odchudzającym, którego rzekomo używała słynna aktorka o imieniu Miri. E-Chi przysłuchuje się tym rozmowom, jedząc chipsy. Aktorka Miri pojawia się w drzwiach. Jest szczupła i bardzo atrakcyjna, ale ma podły wygląd. Jest niegrzeczna w stosunku do stylistki i żąda od Yi Chi założenia maski, aby ukryć swoją brzydką twarz, a nawet nazywa ją świnią. W tym momencie pojawia się inny aktor o imieniu Chi Hun. Jest przystojny, uprzejmy i wita wszystkich w pokoju, w tym i Chi. Chi Hun z zainteresowaniem przygląda się naszej bohaterce i komplementuje jej piękne, niezwykłe oczy. Jednak Miri natychmiast zaczyna krzyczeć i rzucać rzeczami w Yi Chi, a dziewczyna ucieka z płaczem na korytarz. Chi Hun podąża za nią i oferuje jej chusteczkę. Prosi ją, żeby zrobiła mu makijaż na ławce, a Yi Chi radośnie się zgadza. Rozpoczyna się nagrywanie. Nasza bohaterka patrzy na Chi Hun kochającymi oczami. Jeden z członków ekipy podchodzi do niej i prosi o zagranie roli w nowej reklamie. Jej zadaniem jest po prostu usiąść przy stole i zjeść. Miri i Chi Hun reklamują tabletki na odchudzanie, popisując się szczupłą sylwetką, podczas gdy Yi Chi konsumuje ogromną ilość różnych potraw. Po zdjęciach Miri i Chi Hun wyjeżdżają razem samochodem, a biedna Yi Chi jest bardzo smutna. Idzie do sklepu i kupuje dużo śmieciowego jedzenia i wiele puszek piwa. Kasjer obojętnie przegląda jej zakupy. W drodze do domu Yi Chi upada, rozrzucając wszystkie zakupy na ziemi. Ochroniarz nie pomaga jej, tylko mówi, że musi schudnąć. Yi Chi wchodzi do swojego mieszkania. Matka karci ją za kupowanie tak dużej ilości niezdrowej żywności, podczas gdy jej ojciec leniwie czyta gazetę. Jeden z artykułów dotyczy zaginionej kobiety. W swoim pokoju Yi Chi otwiera piwo i zajada się frytkami. Wchodzi na stronę internetową, na której użytkownicy piszą paskudne rzeczy o aktorce Miri i sama zostawia złośliwy komentarz. Nagle na tej samej stronie dziewczyna znajduje swoje zdjęcia z dzisiejszych nagrywek. Są one opisane jako horror dnia. Yi Chi krzyczy i wyłącza komputer. Rano do jej domu przychodzi reporter, który chce przeprowadzić wywiad z Yi Chi. Jednak jej matka odsyła ją i kłamie, że jej córka tam nie mieszka. W rzeczywistości Yi Chi była zamknięta w swoim pokoju przez kilka tygodni i po prostu jadła, jadła i jadła. Tymczasem Miri udziela wywiadu w telewizji. Okazuje się, że Chi Hun porzucił aktorstwo. Yi Chi otrzymuje wiadomość z reklamą Kropli Piękna. Dowiaduje się, że wygrała jakąś loterię, a jej nagroda wkrótce zostanie dostarczona. Ona jednak nie wierzy w to i rzuca telefon na podłogę. Yi Chi marzy o swoim dzieciństwie, kiedy była małą baletnicą występującą na scenie, ale piękny sen zamienia się w koszmar.
Rano budzi ją mama i mówi, że otrzymała paczkę. Wewnątrz znajduje się kilka butelek kropli piękna, nóż i pendrive z instrukcjami. I Chi widzi na ekranie bohaterkę, która zdejmuje z twarzy kawałki skóry i zmienia się w piękność. Od razu zaczyna robić to samo. Dziewczyna wychodzi z pokoju i pokazuje twarz rodzicom. Stała się niesamowicie piękna, jednak całe jej ciało pozostaje takie samo. I Chi zakłada maskę i wyrusza na poszukiwanie sprzedawcy tego cudownego środka. Znajduje mieszkanie wspaniałej kobiety w krótkiej sukience. Na jej biurku leży wiele butelek kropli piękna. Sprzedawczyni ma na imię China i proponuje naszej bohaterce, aby została jej modelką do reklamy. Ale aby to zrobić, musi kupić wiele fiolek kropli piękna, aby naprawić swoje ciało. I kosztuje to dwieście milionów. I Chi żąda od rodziców pieniędzy. Chwyta nóż i grozi, że zrobi sobie coś, jeśli nie dadzą jej odpowiedniej kwoty. Tata i mama zgadzają się, bojąc się utraty jedynej córki. I Chi przychodzi do domu Chiny z pieniędzmi. Sprzedawczyni napełnia wannę kroplą piękna i zaprasza I Chi do kąpieli. dwadzieścia minut później China podnosi nóż. Widzimy kawałki skóry i mięsa wpadające do kosza. I Chi przemienia się w prawdziwą piękność i szybko zrzuca stare ubrania. Rzuca się matce w ramiona i obiecuje, że będzie dobrą córką, ale żąda więcej pieniędzy. Potrzebuje nowych ubrań. Matka niechętnie się zgadza. W windzie I Chi spotyka tego samego ochroniarza, który wcześniej jej nie pomógł. Teraz ten mężczyzna patrzy na nią z wielkim zainteresowaniem. Na ulicy każdy mężczyzna patrzy na I Chi. Na początku czuje się zakłopotana, ale potem zaczyna naprawdę cieszyć się uwagą. W sklepie nasza bohaterka wybiera dla siebie nowe stroje i buty. Następnie udaje się do fryzjera, a po wszystkim kupuje kilka sukienek. Po powrocie do domu jej rodzice krzyczą na I Chi, że wydała trzynaście milionów jenów w dzień. Ale nie obchodzi jej to. Ma teraz nowe życie i nowe imię – Sulhai. Dziewczyna je lunch z bogatymi mężczyznami, ale bardzo boi się przytyć, więc prawie nic nie je. Szybko odrzuca biednych i nudnych. Jeden z jej wielbicieli zaprasza ją na modne przyjęcie. I Chi przybywa na imprezę w kostiumie kąpielowym i zaciekle tańczy wśród mężczyzn. Potem pije koktajle i przyjmuje komplementy. Nagle zauważa Miri i chce się do niej zbliżyć, ale okazuje się, że w tej części sali mają wstęp tylko aktorzy i bogacze. Zdenerwowana chce wyjść, ale mężczyzna zatrzymuje ją w drzwiach. Jest z agencji aktorskiej i oferuje jej Chi pracę. Obiecuje, że to przemyśli. Po powrocie do domu dodaje kolejnego wielbiciela do swojej czarnej listy i zauważa pierwszą zmarszczkę na brzuchu. Yi Chi zaczyna doświadczać halucynacji, widząc siebie jako grubą z dużą ilością jedzenia. Panikuje i przewraca stół. Nasza bohaterka postanawia ponownie wziąć kąpiel z kropli piękna. Cóż, to łatwiejsze niż ćwiczenia i dieta. Yi Chi ustawia minutnik w swoim telefonie na trzydzieści minut i zanurza się w wannie, gdzie szybko zasypia.
Znowu marzy o swoim dzieciństwie. Upada na scenie, ale ludzie ją wspierają i biją brawo, a dziewczyna kontynuuje swój występ. W tym czasie rozładowuje się bateria jej telefonu. Minutnik nie działa. Yi Chi spędza wiele godzin w wannie. Kiedy się budzi, wstaje i widzi, że coś strasznego dzieje się z jej skórą. Niektóre kawałki marszczą się i odpadają. Yi Chi upada i błaga o pomoc. Jej matka wpada do środka przerażona tym, co widzi. Dziewczyna rzeczywiście wygląda jak szkielet. Aby uratować córkę, rodzice oddają jej części własnego ciała. W końcu Yi Chi otwiera oczy. Wygląda okropnie, ale przynajmniej żyje. Jej wyczerpani ojciec i matka stoją obok niej. Dali z siebie wszystko dla swojej córki. Jednak nie jest im bardzo wdzięczna. Patrzy na siebie w lustrze i krzyczy z przerażenia. Yi Chi znowu idzie do Chiny. Sprzedawca płynu domaga się pieniędzy, ale naszą bohaterkę stać tylko na jedną butelkę. To nie wystarczy. China odmawia Yi Chi, ale dziewczyna nie zamierza się poddać. Klęka przed Chiną, a arogancka kobieta żąda od Yi Chi, aby polizała jej stopy. Widząc, że dziewczyna zgadza się na wszystko, China poprawia jej twarz, ale pozostawia jej ciało tak ohydne jak wcześniej. To wszystkie pieniądze, jakie miała Yi Chi. China mówi, że zrobi wszystko inne tylko wtedy, gdy Yi Chi przyniesie więcej pieniędzy lub kawałków czyjegoś ciała. Potem obraża dziewczynę i nazywa ją świnią. Nasza bohaterka atakuje Chinę, między nimi dochodzi do walki. Yi Chi nawet gryzie swoją przeciwniczkę, a następnie powala ją i odbiera jej życie. Jednocześnie w wiadomościach pojawiają się informacje, że w mieście coraz częściej znikają piękne dziewczyny. Yi Chi przemienia się w piękność za pomocą kropli piękna i rozpuszcza Chinę w tej samej wannie. Dziewczyna zostaje aktorką i promuje tabletki na odchudzanie. Teraz jest nową gwiazdą. Yi Chi dowiaduje się, że Miri opuściła firmę i prawdopodobnie wyjechała za granicę. W drodze do jej domu jej producent podrywa ją, a ona dramatycznie wysiada z jego samochodu. W sklepie Yi Chi kupuje dużo artykułów spożywczych. Kasjer robi jej zdjęcie, a dziewczyna wpada w złość i rzuca jego telefon na podłogę. Opuszczając sklep, Yi Chi spotyka Chi Huna, ale zdenerwowana ucieka od niego. Następnego dnia nasza bohaterka przychodzi do klubu, w którym ćwiczy Chi Hun i zaprasza go na kawę. Mężczyzna zauważa, że ma przepiękne, niezwykłe oczy i zaprasza ją na wspólną kolację. Wieczorem rozmawiają o życiu przy lampce wina, a Chi Hun wyjawia dziewczynie, że Miri była nieustannie maltretowana przez swojego producenta. Pewnie dlatego uciekła. Yi Chi i Chi Hun postanawiają zostać parą. Mijają trzy miesiące. Nasza bohaterka jest u szczytu sukcesu, ale czasami nękają ją straszne halucynacje, jakby traciła piękno. Nie mogąc tego znieść, ponownie napełnia wannę kroplą piękna i prosi matkę o oddanie jej ciała. Jej rodzice płaczą, a Yi Chi zdaje sobie sprawę, że jej twarz jest w porządku. Pędzi na spotkanie z Chi Hunem. Zakochani całują się, mężczyzna oświadcza się jej, a następnie zaprasza do siebie. Chi Hun zabiera Yi Chi do swojego ogromnego mieszkania.
Dziewczyna widzi rodzinne zdjęcie, ale nie ma na nim Ci Hun. Tylko jego matka, ojciec i dwie siostry. Starsza jest piękna, ale młodsza już nie. Mężczyzna zostawia dziewczynę samą i idzie przygotować obiad. I Ci chodzi po domu i widzi w jednym z pokoi duże pudełko Chanel, ale w środku są cztery butelki kropli piękna. Przeszukuje szuflady jego biurka i znajduje zdjęcia zaginionych dziewczyn. Jest przerażona. Ci Hun częstuje swoją ukochaną deserem, jakby nic się nie stało. I Ci nie chce jeść, więc mężczyzna zmusza ją do spróbowania przynajmniej łyżki. Kłamie, że musi iść do łazienki i próbuje uciec, ale drzwi wejściowe są zamknięte. Yi Ci zamyka się w toalecie, a na ścianach wiszą zdjęcia zaginionych dziewczyn. Są też jej zdjęcia, gdy była jeszcze gruba i po tym, jak zmieniła się w piękność. Na wszystkich zdjęciach dziewczęta mają zakreślone oczy. Ci Hun pojawia się za plecami Yi Ci. Mężczyzna mówi, że rozpoznał ją, gdy tylko ją zobaczył i chce jej dać jakiś zastrzyk, ale dziewczyna go gryzie, a strzykawka spada na podłogę. Yi Ci ucieka, a Ci Hun podnosi młotek i idzie za nią. Mężczyzna zdradza, że na rodzinnych zdjęciach jest młodszą siostrą. Była mądrą, ale brzydką dziewczyną. W tym momencie Yi Ci chce go uderzyć wazonem, ale jej się to nie udaje. Mężczyzna wymachuje młotkiem, ale udaje jej się zranić go piórem. Znów próbuje uciec, ale jak wydostać się z zamkniętego mieszkania? Znowu widzi halucynacje i mdleje. Dziewczyna odzyskuje przytomność i widzi siebie wiszącą do góry nogami nad wanną. W tym samym czasie Ci Hun nakłada na siebie makijaż. Ubrany w perukę jak aktorka Miri publikuje rzekomo jej zdjęcie w internecie. Ci Hun wyjaśnia, że naprawdę chciał być atrakcyjny, a kropla piękna mu pomogła. Było wiele pięknych dziewczyn, a on postanowił zostać mężczyzną. Ci Hun zdjął szatę i odsłonił wiele kobiecych oczu na swoim ciele. Dodaje piękne oczy Yi Ci do swojej kolekcji. Jeśli też jesteś przerażony, daj nam lajka i koniecznie zasubskrybuj kanał. Oglądasz kanał MOVIEKOT, a my wiemy, jak cię zaskoczyć.